Cześć, z tej strony Kamil, a w tym odcinku będę wbijać Mipla na nowicjusz, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, będziemy grać na zadymie, taka mapa. No i zaczynamy. No, to chyba nie są boty. I mi się wydaje, że z tym Dynamike'iem będzie łatwo. Bibi nie, Gale. Gale chyba też nie. Dynamike'iem chyba łatwo będzie. Bibi. Nie. Ja strzelam bramę. Okej, dobrze, że ten Shade wybronił. Masz piłkę. Zamykam Bibi. Shade się zablokował. Dostał bombą. Okej. Jestem sam. Okej. Chyba używam ulta. Oj, oj, oj. Okej, ten Barley jest dobry u nas. Dużo robi. Shade też dużo robi. Zamykam Gale'a? Nie. Dobra. A, ale low, ale low. Dobra, niszczy tego Dynamike'a. Oj, oj, oj. Ale low. Dobra, chodź tu. Idę się rozwalić. Dobra, gol. Nie! Dobra, ten, tak jak mówiłem, że ten Gale będzie trudny. Oj, oj, oj. Zaraz będę miał lowa. Oj, oj, oj. Ale ja mam lowa, dobra. Jest po mnie, jest po mnie, po mnie. Zamknę jeszcze Dynamike'a, nie. Bibi to, nie. Bibi. Dobra. Dobra. Może tutaj jeszcze coś się uda. Ajajajaj, dobra, nie, nie uda się. A nie, bo jeszcze dogrywka będzie. Oj, dogrywkę przegramy 100%. No już przegraliśmy. W 3 sekundy nie strzelimy gola. Łe. Dobra, wygrałem tą grę. 21 ranga. Jeszcze została jedna gra. No i to zrobimy 100 monet. Tak, jedna gra. Dobra, możemy to wygrać. Jeżeli Frank umie grać, a u nich Case nie umie grać, to wtedy to wygramy.
Okej, nie ma już Bibi praktycznie. Dobra, case. Co ten Dynamike zrobił? On serio nie przemyślał tego, że mam ją teraz <clears throat> łatwiej do bramki? Ile ten Frank ma pucharków? Bo mi się wydaje, że jakieś zero. No i przegrywamy. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra, Dynamike dobrze zrobił. Dobra, przegrana. Dobra, chyba to przegramy, więc nie wiem, czy jest sens to nagrywać. Bo i tak przegramy. Oj, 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 oj. U nich Hank dużo zrobi. No i przegraliśmy. No jeszcze nie, ale przegramy. Dobra, przyjmuję zaproszenie. Gramy knockout 5 na 5. Jakiś ktoś. Ale z klubu czy skąd? Ja go mam znajomych. Faktycznie ma 11 tysięcy pucharków. No i... O, zaczynamy. No i nie jest w klubie. Ma chyba swój klub. Nie, to jest rankingowy, to nie. No i przegraliśmy. Chyba trafiliśmy na boty, więc może być łatwo. Ale z botami też nie jest tak łatwo, bo mają dziwny movement. Ruszają się jakoś też dziwnie, bo w sumie mają dziwny movement. No. Oj, oj, oj. A skoro mają dziwny movement, to trudno ich trafić. Mamy jedną bramkę. Jakiś Sigma to zrobił. Tą bramkę. No i chyba zaraz kolejna bramka. I ja mam piłkę, więc oni mnie widzą. No i bramka. Nie! Prawie bramka. Prawie była bramka. Oj, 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 mam loła, mam loła, mam loła. Oj, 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 dobra. On nie ma tego star powera, że się leczy. Bo ma, że obrywają przypadkowo, dałem ulta. Daję tam randomowo kostkę i bramka. Please, strzel to. Strzel to, proszę.
No co jest? Z nim się nie da. Będzie bramka, mówię wam, to musi być bramka. A nie mówiłem bramka. Let's go. Zrobione to. Otwieramy Stardropa nosem jak zwykle. Tu 8 pucharków. Meeple nowicjusz. A. Nos. O. Mityk. Mityk. Ej, to i tak dobrze. Łe, emotka do. Jeszcze mam rzadkie oznaki, 3. No to odbieramy to. A jeszcze trochę do tego poziomu wyższego. No i w następnym odcinku to już jest pewne, że będzie Leon, bo on jest najbliżej. Tylko że nie na pucharki, no i subskrybujcie, bo na 30 subów jest niespodzianka. Lato jest daily, łapki w górę, no i to by było na tyle. Cześć.